Witam w kolejnym odcinku naszego programu Trzy pytania do. Moim dzisiejszym gościem będzie strażnik naszych studenckich praw, pierwsza pomoc w sytuacjach mniej lub bardziej kryzysowych i pierwszy kontakt z administracją uczelni. A oficjalnie przewodniczący Wydziałowej Rady Samorządu Studentów Wydziału Zarządzania i Komunikacji Społecznej Uniwersytetu Jagiellońskiego Rafał Koziołek. Cześć Rafał.
Cześć, witam serdecznie. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj dzisiaj z Tobą być. Jeśli chodzi o kwestie samorządowe, to ta funkcja przewodniczącego jest, widnieje i widać ją gdzieś tam na stronach internetowych, natomiast prywatnie, czy tam gdzieś też wokół moich znajomych na studiach, no to wiadomo, że zawsze jednak jest Rafał po prostu. <laughs>
Co jest w takim razie taką praktyczną misją samorządu? Czym zajmujecie się na co dzień? Jakie są wasze obowiązki?
Przede wszystkim samorząd tak naprawdę zajmuje się, tak jak już wspomniałaś, właśnie ochroną tych praw i obowiązków studenta. To jest dla nas bardzo istotna kwestia. Zdecydowanie no, jest to taki priorytet dla nas jako dla samorządu, bo tylko my tak naprawdę tymi kwestiami stricte się zajmujemy. Tylko my jesteśmy za nie odpowiedzialni, jeśli chodzi o uczelnię i o też taki najbliższy kontakt ze studentami, tak? Bo wiadomo, że pewne wnioski, pewne podania oczywiście przechodzą przez władze uczelni, natomiast no, nie ma tutaj innych instytucji, jeśli chodzi o takie wsparcie bezpośrednio i od razu ze strony studentów właśnie dla studentów. Więc przede wszystkim ta dydaktyka, jakość kształcenia to też jest oczywiście no, taki najważniejszy trzon, no ale poza tym oczywiście też, jak dobrze wiemy, zajmujemy się też kulturą studencką, integracją, więc to też jest taki bardzo ważny aspekt samorządności.
No właśnie, każdy członek samorządu ma jakąś określoną rolę.
Tak, jak najbardziej każdy członek samorządu jest gdzieś, że tak powiem, ulokowany. Każdy członek samorządu należy do jakiejś komisji, do jakiegoś zespołu. U nas w tej kadencji też mamy takie komisje, mamy takie zespoły, w tym chociażby właśnie nowy zespół do spraw równego traktowania, więc widać też to, że ta dowolność tak naprawdę w tworzeniu tych struktur jest tutaj dosyć duża i pozwala nam na manewrowanie tym w zależności od tego, co chcemy w danej kadencji czy w danym roku akademickim zrobić.
A jakich umiejętności członkowie samorządu uczą się podczas działalności w nim? Coś, co później mogą łatwo wykorzystać w późniejszym życiu, czy też konkretnie w pracy.
O, ja myślę, że tych umiejętności jest bardzo dużo. Akurat wydaje mi się, że te umiejętności, one nie tylko są miękkie, to nie tylko gdzieś umiejętność wypowiadania się, zresztą sam jestem tego przykładem, że gdzieś tam udało mi się w końcu nauczyć wypowiadać i też gdzieś tam nie bać się kamer, nie bać się wywiadów. To też są lata pracy gdzieś właśnie w samorządzie studenckim, więc to są na pewno kompetencje miękkie, ale też tych kompetencji takich twardych, tych kompetencji, których uczymy się poprzez szkolenia certyfikowane, tego też tak naprawdę jest bardzo dużo w samorządzie, bo staramy się zawsze tych członków samorządu przeszkolić i staramy się im jak najbardziej dawać takie te twarde kompetencje, które później przydają się w pracy. To są chociażby właśnie kompetencje liderskie, kompetencje związane z obsługą jakichś programów, ale to są też kompetencje chociażby wnioskowania o dotacje, gdzie tak naprawdę bardzo dużo studentów ma z tym styczność, żeby spróbować tego wnioskowania o dotację. To jest akurat rzecz, mój konik też zresztą finanse w samorządzie. I mnie to zawsze bardzo cieszy, bo to jest zawsze taki pierwszy etap dla kogoś, żeby spróbować wnioskować o dotacje, wnioskować o fundusze. Ten pierwszy szczebel wnioskowania gdzieś o te fundusze w samorządzie to też jest takie fajne doświadczenie, żeby spróbować jeszcze przed, że tak powiem, jakimiś większymi planami i projektami w przyszłości.
No właśnie, wcześniej wspomniałeś o projektach, które realizujecie. Który z nich jest Twoim zdaniem Waszym największym osiągnięciem?
Oj, myślę, jeśli chodzi o Wydział Zarządzania i Komunikacji Społecznej, to u nas zdecydowanie to będzie taki projekt, który może nie jest zbyt duży, ale jest dla mnie ważny i wydaje mi się, że będzie ważny też dla naszego wydziału. Zresztą już wiem, że dla władz naszego wydziału też jest bardzo istotny. Mianowicie chcemy zrealizować taką inicjatywę, która się nazywa Różowe Skrzyneczki. Ta inicjatywa polega tak naprawdę na tym, że jest to pewna organizacja, pewien NGO, który realizuje różowe skrzyneczki, które tak naprawdę mają za zadanie walczyć z ubóstwem menstruacyjnym kobiet. I te różowe skrzyneczki po prostu są w różnych miejscach, <clears throat> chociażby toalet, w różnych publicznych miejscach, najczęściej w mieście. I po prostu kobieta, jeśli ma potrzebę po prostu pobrać sobie taki produkt menstruacyjny, to jak najbardziej może sobie z tej skrzyneczki jak najbardziej wyciągnąć ten produkt i czy też uzupełnić ewentualnie tą skrzyneczkę, więc wydaje mi się, że to jest bardzo taki projekt, który jest bardzo wartościowy też dla studentów i mi się wydaje, że tych projektów w ramach tego będzie oczywiście bardzo dużo. Natomiast oprócz tych projektów, które wymieniłem, na pewno będziemy w tym roku chcieli <clears throat> nieco więcej projektów zrobić takich dla studentów, jak najszerzej się da. Na pewno będziemy tutaj rozmawiali o kwestiach bluz studenckich, bluz wydziałowych, tak żeby każdy student mógł sobie taką bluzę zakupić, oczywiście z pewną zniżką od samorządu. No i też myślimy nad tym, żeby zrobić wyjazd Wydziału Zarządzania Komunikacji Społecznej, oczywiście ograniczony osobowo, natomiast mam nadzieję, że to też pozwoli naszemu wydziałowi nieco się zintegrować, bo no, nie ma co ukrywać, jest to dosyć duży problem naszego wydziału. To jest wydział, który ma ogromnie dużo studentów. Jest też bardzo zróżnicowanym wydziałem. Mamy tutaj Instytut Kultury, Instytut Przedsiębiorczości, zarządzanie, filmoznawstwo, więc tego tak naprawdę tych kierunków jest tutaj mnóstwo i one są bardzo zróżnicowane. Więc staramy się też jak najbardziej po prostu te wydarzenia właśnie zróżnicować też pod względem tego, jak zróżnicowany jest nasz wydział.
W takim razie życzymy owocnej pracy, bo jednak wasze pomysły, wasze decyzje mają niemały wpływ na nasze uczelniane losy. Rafał, bardzo dziękuję Ci za tę rozmowę.
Ja też Ci bardzo dziękuję.
A wszystkim oglądającym dziękuję, że byli z nami. Do zobaczenia.